Witajcie, witajcie, słuchajcie. Troszeczkę mamy nowe oświetlenie, docelowo będzie tam z tyłu zrobione tło, żeby nie było widać tego całego szpargałostwa, wiecie, nie? E, ale popracuję nad tym, muszę tu za taką kurtynę sobie u góry zrobić. Słuchajcie, przed wami e, kolejny gadżet, czyli kolejna walizka. I powiem wam tak, no ja te walizki po prostu znajduję, nie kradnę, jak zawsze mówię, znalezione, nie kradzione. E, pokazuję wam, prezentuję, cieszę się tym, co znalazłem i pozbywam się tego. Nie trzymam, nie chomikuję, bo bym się zagracił. Słuchajcie, tym razem taka walizka, zobaczcie. Wygląda jak od jakiegoś bushmedu, em, super ero-, erotyczna bielizna. Słuchajcie, ale to nie jest bielizna, bo to jest walizka, słuchajcie. I też bym się długo zastanawiał, co w niej jest. Bo tamte poprzednie, drewniana dziś jeszcze stoi, a tamta poprzednia walizka, co była z tymi super, mega złotym zestawem kosmetykami, to po prostu jest śmieciak, wiecie, bo ona się do niczego nie nadawała, tylko do pokazania. Słuchajcie, otwieramy, trochę poukładałem to wszystko tutaj. Uwaga. Może się uda ładnie zademonstrować. Uwaga, otwieramy. Uwaga. Ach. Patrzcie. Patrzcie, jaki zestaw. Zestaw dla gości, zobaczcie, jaki bajerancki. Gdzie? Tu bajera, słuchajcie. Uwaga, uwaga, teraz, żebym nie popsuł niczego. I tu się odkrywa taką gąbeczkę, zobaczcie. Ja! Kurde. Dla kucharza to coś takiego jak dla mechanika zestaw narzędzi. <laughs> Bajeranckie, co nie? Kurde, wiecie co, ale to, żeby to chociaż było srebrne, no, no już nie powiem, że złote, nie? No, bajera, nie? Ale to taka trochę blacha, blacha bita taka, wiecie, taka bajeranckie, nie? Słuchajcie, jeszcze wam z bliska najazd zrobię, taki tutaj bliski, słuchajcie. Taki najazd, zobaczcie, wow. Bajerancko, nie? I tutaj taki najazd. Wow, jakby ktoś nie widział takich rzeczy jeszcze. Wow. <laughs> Słuchajcie, bajerancki zestaw. Zamykamy. Ciach! <laughs> Jakaś cena gdzieś tu coś pisała? Nie, nic nie pisało, słuchajcie. Jest jakaś szlufka, nie wiem do czego, może niechcący wyszła. Także słuchajcie, do miłego, do następnego gadżetu.